Urlop wychowawczy jest to uprawnienie pracownika, który przysługuje na osobiste sprawowanie opieki nad dzieckiem i przysługuje on pracownikowi, który zatrudniony jest przez okres co najmniej sześciu miesięcy przed złożeniem wniosku o udzielenie tego urlopu. Urlop wychowawczy przeznaczony jest zarówno dla matki dziecka, jak i dla ojca dziecka, ale także dla opiekunów prawnych dziecka w przypadku, kiedy dziecko pozostaje pod opieką innych osób niż rodzice. Urlop wychowawczy trwa trzydzieści sześć miesięcy. Jest to okres ustalony ustawowo w przypadku dziecka zdrowego. W sytuacji, kiedy dziecko jest niepełnosprawne, taki urlop wychowawczy przedłuża się o kolejne trzydzieści sześć miesięcy. Jeden miesiąc tych trzydziestu sześciu miesięcy przeznaczony jest dla jednego z rodziców, czyli na przykład jeżeli rodzice postanowią, że to mama będzie korzystała z urlopu wychowawczego, mama może skorzystać z trzydziestu pięciu miesięcy urlopu wychowawczego, a jeden miesiąc jest zastrzeżony dla taty i nie może on przekazać tego uprawnienia mamie. Natomiast w przypadku, kiedy dziecko jest niepełnosprawne bądź chore, urlop wychowawczy może być przedłużony o kolejne trzydzieści sześć miesięcy, które mogą być wykorzystane do osiemnastego roku życia dziecka. W tym podstawowym zakresie trzydziestu sześciu miesięcy urlop wychowawczy może być wykorzystany do ukończenia roku kalendarzowego, w którym dziecko ukończyło szósty rok życia. Urlop wychowawczy przysługuje na wniosek pracownika. Taki wniosek należy złożyć dwadzieścia jeden dni przed dniem, w którym pracownik chce rozpocząć wykonywanie urlopu wychowawczego. W przypadku tego podziału trzydzieści pięć miesięcy dla jednego z rodziców i jeden miesiąc zastrzeżony dla drugiego z rodziców, oczywiście też o takiej sytuacji należy poinformować pracodawcę. To znaczy ten z rodziców, który chce wykorzystać te trzydzieści pięć miesięcy urlopu wychowawczego, składa na dwadzieścia jeden dni przed dniem rozpoczęcia wniosek do swojego pracodawcy, a drugi z rodziców na dwadzieścia jeden dni przed rozpoczęciem swojej części urlopu wychowawczego składa stosowny wniosek swojemu pracodawcy. Co ważne wskazania, urlop wychowawczy może być, e, może być stosowany nie tylko jednorazowo, ale może być podzielony na pięć e, części, e, które należy jednak wykorzystać właśnie do końca roku kalendarzowego, w którym dziecko ukończyło szósty rok życia.